Witam w kolejnym materiale z gry Kozacy trzy. No jak widzicie, rozpoczynamy bitwę pod Wiedniem. Tutaj mam odprawę, odprawę możecie sobie zatrzymać film, jeśli przeczytać. Nie będziemy tracili na to czasu, bo to jest bezsens, bezcelowe. Lecimy jak najszybciej z misją. Mamy zniszczyć siły tureckie po pobliskiej wiosce. No to, to, to akurat pójdzie łatwo. Faktycznie mogę tak zrobić, bo początkowe misje to są bardziej, wiecie, to są chyba strzelcy, tak? Tak, gdzie są do walki wręcz. No głupio zrobiłem, że odwrotnie nie ustawiłem, ale... Nie, dobrze zrobiłem wbrew pozorom. O, trochę tam jest. A wy co? Idioci. A, bo ja chyba zaznaczyłem na konkretne jednostki. Mm, to się może nie uda ci, to przez moją własną głupotę. Eee. Mamy przewagę, podejrzewam, technologiczną, więc przejście tej pierwszej takiej bitwy, no to jest e, z Bogiem sprawa, jak widzicie. Szkoda, że tylko austriackie, a nie polskie budynki, bo to znaczy, że będziemy grali teraz austriacką nacją, albo... Okej, dostaliśmy nowe wojsko. Aha, jednym słowem to będzie misja nie ekonomiczna, tylko misja taktyczna chyba. Tak, będziemy musieli zwyciężyć przy pomocy wojsk. Dobrze, ruszajcie tutaj. Tak, tutaj ruszajcie. Wyślimy... Aha, okej, a ja mogę to połączyć w jeden solidny oddział? Mogę. I tak zróbmy. Tutaj tak samo. W ten sposób nasi ludzie będą lepiej walczyli. A pozostała husaria, wasza dwudziestka, niech sobie stanie tutaj, będziecie odwodowymi siłami. I może wy pojedźcie w to miejsce. Bo tutaj chyba nie ma sensu. Jedźcie tutaj najpierw. Wiecie, lepiej poświęcić garstkę niż wszystkich żołnierzy w razie czego. dwudziestka jak stracimy, to się nic nie stanie. Do tego chyba oblegać nie mamy. Bo to jest Wiedeń, tak. Okej, nasz oddział idzie tutaj. Wy stańcie na chwilę tutaj. Teraz pytanie brzmi, jak ja mam w sumie pójść, bo to nie jest teraz takie oczywiste, jakby się mogło wydawać. Tutaj najpierw mamy dotrzeć. Słuchajcie, uzraszony oddział saksoński podążałem. Okej, dostaliśmy kolejny oddział. Dobrze byłoby ich rozstawić bardziej w tym miejscu, tak. Wy, wasza dwudziestka. Naprzód marsz tutaj. Tutaj mamy austriackich żołnierzy. Zobaczmy, czy możemy ich zgarnąć do swojego oddziału. Pewnie nie. O, dostaliśmy kolejny oddział, widzieliście.
Oni, nope, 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 nope. To się bardzo fatalnie skończy. Wasze oddziały. Potrzebujemy przerzucić piechotę. Muszkieterzy. Tak. No to musimy zwyciężyć w ten sposób. Husaria uderzy w pierwszej linii. Okej, ona zrobi robotę. A za niej poleci zwykła kawaleria. Jako oddział wsparcia. Po prostu pięścią uderzymy w to miejsce. Tutaj dostaliśmy dodatkowy oddział do pomocy. Na dole nie ma przejścia, więc tutaj nic więcej nie zdziałamy. E, tam to było nie do przejścia dla wrogów. Wy kontynuujcie podróż tutaj. Tak, tutaj. Tylko bez kapłana ja proszę was. Bo kapłan tutaj, kapłani tutaj mają inne zdanie. O proszę, udało się, widzicie? Teraz dobrze byłoby przerzucić te wszystkie siły. Poproszę w to miejsce na początek. To samo kawaleria. Musimy zająć nowe pozycje. Po drugiej stronie rzeki podejrzewam. Tylko musimy je zająć, zanim wróg zaatakuje. Mamy siczowych kozaków, ale ich nie możemy połączyć w oddział, to oni muszą ruszyć w ten sposób. Siczowych? Siczowy, siczowy, siczowy. Nie wiem, czy dobrze czytam. Powiem szczerze. Nasze oddziały zrobiły wymarsz. Zanim one tutaj dotrą, oni nie, nie, tył, zwrot, tył, zwrot, tył, zwrot. Ale tutaj pięścią uderzymy, jedźcie. Bo jak to jest głównie, to są głównie łucznicy z tego co widzę, to wydaje mi się, że oddział y, naszych husarii powinien zrobić tutaj porządek. Bo wiecie, to nie jest tak, że ten oddział jest słaby. Wręcz przeciwnie. Husaria tutaj stanowi jako siły pancerne, można powiedzieć. Wchodzi jak masełko we wszystkie oddziały praktycznie. Mówiłem? Praktycznie została po sobie tylko śmierci i zniszczenie, dosłownie. Tam są jeszcze tyły wroga. To może wy już pojeźdźcie, jak jesteście tak w drodze. No to to będzie szybka misja, coś czuję. Nasze siły dopiero tutaj docierają. Ci... O, nie zauważyłem, że tutaj jeszcze mam jakieś pandury. W jednym oddziale. Idźcie tutaj szybko. Ruchy, ruchy, ruchy. Na jednej nodze. No i dostaliśmy teraz y, wsparcie kogo? Austriaków. No to możemy zaczynać imprezę. I wy. Husaria zrobi pierwszy taki wlot, bo to są głównie y, piechurzy. Oraz wy, bo wy jesteście, no zobaczcie różnicę. dwadzieścia osiem na szesnaście. Tych wykorzystamy w inny sposób. To są łucznicy? Nie. Wy się wycofajcie. Tu. Klinem, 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 klinem. Zostawcie ich, zostawcie ich, zostawcie, nie mieszajcie się. Tutaj. Tu, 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 tu. Okej. I tak wykorzystaliśmy jeszcze kozaków. Teraz ten oddział atakuje z tej strony. Wiecie, o co chodzi. Zanim ruszy nasza piechota, to oni zrobią porządek z lekko zbrojnymi. Wielu zostało naszych kozaków. E, patrzcie. Oni sami wygrywają tą wojnę praktycznie. Z tej strony atakują wrogie jednostki.
I wy też tam dołączcie. A wy co? Potrzebujemy piechotę. To głównie kawalerię, więc tragedii nie ma. Niech kawaleria jedzie dalej w tych kierunkach. Niech się tutaj gdzieś zatrzyma. Wyruszajcie. Tutaj mamy kawalerię wroga. No to idźcie. Zanim nasze siły się tutaj zbiorą do kupy. Dobrze. Tutaj ponieśliśmy cięższe straty, ale to bardziej wynikało z tego, że nie spodziewałem się ataku z tej strony. Wyślijmy kawalerię nas, jako wsparcie tutaj. No i to teraz musimy dołączyć do walki, bo nasi ludzie mogą tam tego nie przeżyć. Wiecie, i Herkules z deki do ludu kupa. A na razie mamy aż na razie w tym miejscu spowodowaliśmy to, że nasza kawaleria wyjechała na przewagę liczebną wroga. Wy też klinem w tym miejscu. Jak dacie radę się jakoś przedrzeć, ruszajcie. Wy tutaj jesteście najmniej potrzebni w tym momencie. Wy też. Bardziej na północ, tutaj. O, jedno wiem na pewno. Cokolwiek bym nie powiedział, zadaliśmy wrogom dość cięż ciężkie straty. Hmm. Delikatnie powiedziawszy, nasza husaria, pomimo tego, że jest dziesiątkowana do pewnego stopnia, patrzcie, jakie straty zadaje. I teraz będzie głównie starcie piechoty. W tym miejscu husaria się zniszczenie na ich tyłach. Jakie piechota dołączyła. A my od północy siejemy spustoszenie na ich tyłach. Nie, na tyłach, na przodzie. Oj, oj. To też szykują się cięższe straty. Waldek! Wiesz, że twój głosik to słychać teraz w sąsiednim województwie dosłownie, jak tak szczekasz do mikrofonu. O, idą jeszcze od tyłu na nas. Przecież mają odwody. O, wy to możecie sobie po prostu podejść. No, to jeszcze nie koniec. Wróg się dopiero skręca. Nie wiem, czy moi ludzie zdążą tam dotrzeć. Tak? Ja proszę, żeby tutaj doszło do walki. Patrzcie, że właściwie to nasza husaria wygrała tą wojnę, nie?
O, jeszcze mam, patrzcie, jaką jeszcze mam zdolność bojową. Ale Turcy mają jedną zasadniczą wadę. Mają nieopancerzone jednostki. O, nasza husaria może teraz mocniej oberwać bez piechoty. No, tutaj trafili na lancjerów, no to kierasjerzy, lancjerzy mogą... No, lancier na lanciera, no to zobaczymy. Ale są jeszcze w środku ostrzału. E, tam wchodzą jak masełko. Jeszcze na nasze tyły próbują atakować. Wiecie, zrobił się chaos na tym polu bitwy, ale właściwie chaos kontrolowany taki może być. No i wygraliśmy. To było szybkie... O, patrzcie, na tyłach zostawiliśmy sobie wrogów. Nie? Oni próbowali nas od tyłu zajść, ale trochę im nie wyszło. Więc y, ostatnia misja kampanii została zakończona właściwie rozerwaniem armii wroga. Dziękuję za uwagę, materiał się podobał, to zapraszam na kolejny moim kanale. Trzymajcie się do następnego. Y, tutaj po lewej pojawił się kolejny film. Y, po prawej ewentualnie y, z tej, z tej serii. Y, będziecie mogli sobie włączyć jakieś poprzednie filmy z tej serii, a po prawej y, wybrany film z mojego kanału. Trzymajcie się do następnego i cześć!